Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale, jestem Amanda, ze mną oczywiście jest Lenka i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie oglądać edity od was. Ja próbowałam zdobyć wasze TikToki, <laughs> ale tylko część z was wysłało. Jeśli prowadzicie fanpage albo po prostu TikToka, ale wrzucacie edity, to zostawcie nazwę w...
Jeszcze meduzę tylko.
Dobrze, to zostawcie nazwę w komentarzu i pewnie jeszcze nie raz pojawi się taki odcinek. Ale na samym początku oczywiście chciałyśmy z wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, wpadajcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka. Zapraszam was na kanał do Lenki i zapraszam was na kanał do Werki. Linki do kanałów macie oczywiście w opisie tego filmu. Dobra, lecimy z pierwszym editem.
O, to jest ta Amelka od Lady.
Tak?
No.
<laughs> Ej, ale bym zjadła teraz kebaba.
Rel.
A jestem przed obiadem. I teraz jestem jeszcze bardziej głodna. Ale bardzo ładnie oceniamy 10 na 10, widzowie, przepięknie. W ogóle fun fact, tu jest czcionka, którą ja miałam bardzo długo w miniaturkach. Dosłownie, identyczna, 1 do 1. Dobra, kolejny edit.
Ja jeden edit znam. Ty też znam. To znam. Frytka jest super, ja jej przecież z grupy pomogłam tej.
<laughs> Wiem. Frytka, pozdrawiamy.
Tak, masz mega fajne edity.
Tak, ale ja na tym edicie wyglądam okropnie, bo robię to swoje. I co tam jest napisane? Co tam jest napisane? Amanda Kret.
A, dobra.
Znajdźcie różnicę. Ja i Kret. Nie ma, nie ma. Kolejny.
Znam, to jest najlepsze.
O. Ej, to jest takie fajne oglądać te z tych starych odcinków edity, bo Lena była taka mała i ona wierzyła we wszystko, po prostu co się jej powiedziało, to Lena to łykała, no nie?
Malutka.
I teraz powinno być znajdź różnicę Lena i Pelikan. Bo tak się mówi. Łukasz jak pelikan. Się mówi. Co ty nie...
Teraz to ja nic nie kumam.
<laughs> Dobra, kolejny. O. Kurde, kiedy ona mi tak urosła?
Nie wiem, w sumie. O, Klusia to też jej pomogłam. Grupa, bo to była ich grupa chyba.
Tak? Klusie też kojarzę.
Chyba, nie wiem, to są przyjaciółki jakby.
Dobra, kolejny edit.
O, Frytka.
No, też od Frytki.
No to napisz Frytce tęsknię. I wysłane. Pozdrawiamy, Fryteczka.
Żeby się chcieli zrobić
<laughs> Co to za śmiech w ogóle?
frytki, bo ja z Leną pomogłam odzyskać jej własną grupkę.
Ja tak zrobiłam. <laughs> O.
No to widziałam, ja prawie wszystkie edity widziałam.
Lena ogląda edity. Ja też oglądam, widzowie.
Ja oglądam, jak mi się nudzi.
Ja
To taki edit.
oglądam, najwięcej oglądam, jak dodajecie na Instastory, mi oznaczacie, bo ja oglądam chyba każde Instastory od was. Każde, bez wyjątku.
Jakby to jest taki ten edit, to jest taki edit, nie edit, bo to jest tylko napis ma ręka, muzyczka i trochę takie światło zrobiła, nie?
<laughs> No, no. A na TikToku nie zawsze mi wyskakują.
Mi na TikToku właśnie wydaje rzeczy.
Dobra.
Ja nie lubię takich editów, bo ja się zawsze chcę płakać potem, nie? A ja mam kościół jeszcze, więc ja nie chcę płakać.
O. Jeszcze mam kościół, nie mogę płakać, bo idę do kościoła. Dziękuję, Marzeluś, przepiękny edit, bardzo mi się podoba. Ja lubię takie edity.
Mi też.
Kolejny. Wymyśl sobie do tego zdjęcia, najpiękniejsze to te, które dzielimy nawet na odległość.
Nie, no ja się poryczę zaraz.
O. <laughs> Słodkie, mega słodkie.
No już się płakać.
O, nie płacz.
No to mi nie rób, żeby nie się bardziej płakała.
<laughs> Przestań.
Dwie pory dnia.
Ale widziałam. Jako
No to jest ten poranek, noc.
Ej, po prostu co ja tu powiedziałam, jak zobaczyłam dzisiaj tego edita, miałam poranek, noc, Amanda, ale wymieniłaś? No ale nic, zdarza się najlepszym.
Aha, myślałam, że to jej ręka. I miałam takie...
<laughs> Ładne, mega pomysłowe.
No. Ja bym nigdy na takim edit nie wpadł tak szczerze, żeby zrobić takim...
Ale ona też robi edity, tylko nie o mnie. <laughs>
Boże.
Co? Ej, musiałam. Nie, że coś, ale Lena Cisowska ma takie reposty, że sama repostuje.
Ale edit.
Widzowie, dużo się słyszało o Leny repostach. Tak, dużo się słyszało o Leny repostach i...
Ale to nie moja wina, że mi się czasami rzeczy same repostują.
Dobra, kolejne. O, ładny. Moja mała księżniczka. Kolejny. O, to jest od pierożka. I tutaj nawet jest napisane, stawiłam już na Igi i Ami zobaczyła tam. No bo ja mówiłam, na Igi to oglądam chyba każdą storkę, w której mi oznaczacie. Dobra. Kolejne.
Boże, to jak się wywaliłam z tej huśtawki, nie gadaj. <laughs>
<laughs> Ale to jest takie ładne, że idziesz do domu. I jestem w domu i jest Ami Team grupka.
A, i się bardziej skupiłam na tym, że kiedy ja spadnę z tej huśtawki.
Z mieszaniem.
O, to Milena ostatnio pokazywała.
Bo ja rodząc mieszałam właśnie ciasto, bo robiłam ci babeczki na sali porodowej. Wiedziałaś o tym? Opowiadałam ci?
Boże, ten znany top.
I właśnie też w tym czasie robiłam te babeczki.
Top w ognie.
Mieszałam w misce i szybko potem przełożyłam te babeczki i się upiekły, a ty się wtedy urodziłaś i ci dałam babeczkę, jak byłaś w kiełbasy. Ale poważnie ci mówię. Ale wierzysz mi?
O, ja też kocham pisać z wami na świecie Ami. Piękne te kwiaty były. Cudowne, top.
Ja tu daję punkty.
Ja dałam, no. Chciałam dać, bo chciałam dać punkty tam.
A gdzie ja? O, no.
<laughs> A gdzie ja?
Już mam takie, a gdzie ja?
Jesteś. Od Klusi. Dziękujemy Klusia za ślicznego edita. Taka muzyczka smutna trochę, co nie?
Nie.
Ale nie wiem. Dobra, teraz taka wesoła, ale była jakaś taka smutna.
Patrzę się nie na piosenkę. O, od Murki!
No.
A ja?
<laughs> Halo, czemu tu nie ma olenia tego?
No właśnie.
Dziękuję Bogu za to, że cię mam. Od Olcix.
A ja?
O, jesteś. Mega ładny. I mega fajna pioseneczka.
Co? Ktoś do mnie dzwoni.
Telefon do Leny.
Jedno słowo, trzy litery.
N I E. Bardzo ładnie, Lunia. Buziaczki dla ciebie.
W ogóle mega ładna co jakaś jest.
No. O.
Ej, Wiczta! Czy jak to się czyta, weź mi zrób tutorial na takie edity.
Zrobię tutorial na edity. <laughs> Dobra, kolejny. Tutaj jest taki edit ten, ale po wakacjach 8. klasa, nie stresuj się, dasz radę, ja w ciebie wierzę całym serduszkiem, będzie dobrze i będziesz bardzo dobrze się uczyć. Będę trzymać kciuki. Kciuka jednego, bo dwa zapeszają podobno.
A to ja nie trzymam, żeby nie było dwóch.
O Boże. Amanda w gimnazjum.
Boże, jaka bad girl.
<laughs>
Stój! Masz włosy w buzi.
Nie przeczytałam.
Nie widziałam, żeby ktoś coś takiego zrobił Amandzie, więc ona to zrobiła. Znaczenie imienia Lena. Imię jest samodzielnym zdrobnieniem greckiej Heleny lub Magdaleny. W Polsce jest używane już od XV wieku, czyli od czasów średniowiecza. Charakterystyka Lena to osoba o wielu talentach i pasjach. No i prawda, zgadza się, bo Lena jest utalentowana.
Tak, miałam takie coś.
Zasada numer 1. Nigdy się nie pytaj Amandy, co się stało 26. Ten. Wiesz, co się stało?
Mhm.
Co się stało? Czemu nie powiesz głośno? No powiedz normalnie.
Nie no, wypadek się zdarzył, nie?
No, a ja nie wiedziałam, o co chodzi. Zobaczyłam to i mówię, co? O co chodzi w ogóle? A chodzi o wypadek. A na koniec dnia będę z nich po prostu dumna. Klusia. Buziaki. Dobra.
Dzisiaj jest dopisywanie, do 17 jest podpisane.
Dobrze. Ja, widzowie, i taniec z gwiazdami to średnio. Widzicie, jak ja tańczę? To są moje tańce. Może kiedyś się nauczę.
A ja to czytam XD.
A ja też to przeczytałam u góry. O. Dziękujemy.
O nie, to zdrówka, głowa mnie boli.
To jest... Aha, to zdróweczka. To jest ostatni.
Kiedy jedziemy na YouTube?
O Jezu, ale brzydka tam była piosenka!
A, ale no dobra.
Ale dobra. No raczej, że jest legendarne. Lena dzisiaj idzie do Skibidi Leny na noc.
Nie będę na ten film iść.
Ale mega fajnie, że ktoś...
3 lata.
3 lata już.
Tak.
I to był, widzowie, ostatni edit. Oczywiście na wasze TikToki czekam w komentarzu, jeśli taki odcinek wam się spodobał i chcecie więcej oceniania editów i żebyśmy mogli go sobie...
Oby nie, błagam, oby nie, bo ja już się zmykałam, a mam gości o 17.
I jeśli chcecie je oglądać razem z nami, to oczywiście stawcie łapkę w górę, pamiętajcie o sobie, a my widzimy z wami się jutro. Pa!
Pa, buziaki.